To, drodzy Państwo, dziękuję za, za zaproszenie do współtworzenia dzisiejszego seminarium. Tak jak Pani we wprowadzeniu powiedziała, troszkę szersze spojrzenie nie tylko na kwestię elektromobilności, ale w ogóle na kwestię transportu zeroemisyjnego, ale zeroemisyjnego netto w kontekście być może bardziej transportu niskoemisyjnego, bo nawet w przypadku elektromobilności emisyjność zachodzi w momencie, kiedy produkujemy energię elektryczną z paliw kopalnych. W związku z tym tylko miejsce emisji jest przeniesione od miejsca przemieszczania się, natomiast problem jest w dalszym ciągu do rozwiązania. Także w takim kontekście szerszym chciałem przedstawić te wątki. Na początek kilka takich informacji tła, chociaż to powinno być tak naprawdę wszystkim nam znane, ale dla przypomnienia sprawy związane z Europejskim Zielonym Ładem. To kształtuje nam pewne ramy, w których się poruszamy, a więc te dążenia do neutralności klimatycznej, zwiększenia roli kolei, kwestia oddziaływania systemu transportowego na środowisko, na zdrowie człowieka, kwestia alternatywnych paliw, czy też właśnie przejścia być może na energię elektryczną, być może monizm elektryczny, aczkolwiek to już nie jest elementem Europejskiego Zielonego Ładu. Monizm elektryczny pojawia się w różnych koncepcjach rozwoju systemów energetycznych, w tym także dyskusja trwa na ten temat w Polsce. No i oczywiście ważna kwestia związana z minimalizowaniem zanieczyszczeń emitowanych do środowiska, głównie właśnie tych zanieczyszczeń o charakterze liniowym, a więc pochodzącym z systemów transportowych. Jeszcze, aby to tło dopełnić, to warto zwrócić uwagę na strategię na rzecz zrównoważonej, inteligentnej mobilności, a więc dokument, który powstał przy udziale Parlamentu Europejskiego, Rady Europejskiego Komitetu Ekonomiczno-Społecznego i Komitetu Regionów, ciała doradczego, a więc nie jest to dokument nakazujący, jest to dokument raczej wskazujący pewne kierunki, zabezpieczający cele, do których powinniśmy dążyć również politykami regionalnymi czy politykami krajów członkowskich. Wyróżniam dwa wątki, które daje się zauważyć. To jest przede wszystkim kwestia transportu pasażerskiego, który powinien być neutralny klimatycznie, a więc czytaj zeroemisyjny netto w przypadku tych podróży poniżej pięciuset kilometrów. No i też zwrócenie uwagi na to, że wszystkie pojazdy, przede, przede wszystkim samochody, autobusy, a także ciężarówki w kontekście transportu towarów powinny być bezemisyjne. Rozumiem to jako emisyjne, zero emisji netto, no bo ta emisyjność w którymś momencie też się pojawia. No i teraz przejdźmy na ten, na ten element, czy, czy na tą, do tej sfery implementacji, bo to, to temu chciałem poświęcić głównie swoje wystąpienie. Bardziej praktyczne spojrzenie na, na rzeczywistość i co może region, korzystając z tych instrumentów, które są w tej chwili w posiadaniu regionów, a więc tych delegacji prawnych, co samorząd województwa może czynić w kontekście tworzenia ram i wspierania rozwoju mobilności zeroemisyjnej czy niskoemisyjnej. Chciałem przede wszystkim zwrócić uwagę na relację, jaka zachodzi pomiędzy kształtowaniem systemu transportowego a gospodarką przestrzenną. I tu chcę bić na alarm. Nie jesteśmy w stanie i nie będziemy w stanie kształtować systemów transportowych zeroemisyjnych, jeżeli nie zwrócimy uwagi na relacje, jakie zachodzą w przestrzeni pomiędzy generatorami i atraktorami ruchu. To jest zarówno w skali mikro, w kontekście miast, szczególnie obszarów funkcjonalnych dużych miast, jak i w kontekście regionalnym, gdzie istnieją coraz większe dysproporcje w rozwoju społeczno-gospodarczym, gdzie mamy koncentrację usług i atraktorów ruchu z jednej strony, z drugiej strony mamy wysycanie, czy w zasadzie podsycanie, pod, przepraszam, podsysanie, odciąganie pewnych, pewnego kapitału, pewnych usług z terenów peryferyjnych. A więc rysująca się w przestrzeni dysproporcja nasycenia usługami jest bardzo negatywnym zjawiskiem, który oddziaływuje także na zwiększenie mobilności, na konieczność bycia mobilnym, a w związku z tym też na zwiększenie zużycia energii poświęcanej na przemieszczanie się. A to z kolei w obecnej strukturze użytkowania naszych pojazdów i zasilania tych pojazdów generuje zwiększenie emisyjności. A więc patrząc na strukturę przestrzenną, trzeba od tego wyjść, moim zdaniem, aby zaplanować w przyszłości nieodległej struktury transportowe, które będą odporne na negatywne zjawiska, które będą dawały też podstawę na realizację polityki, polityki zmierzającej do neutralności klimatycznej. I tu posłużę się przypadkiem czy przykładem planu zagospodarowania przestrzennego województwa dolnośląskiego, w którym zostały zainstalowane rekomendacje dla gmin. I tutaj już boleję nad słowem rekomendacje. To nie mogą być ustalenia, to nie mogą być kwestie, które zobowiązują gminy, ponieważ takich kompetencji samorząd województwa czy samorządy województw w Polsce nie posiadają. Mogą natomiast rekomendować pewne rozwiązania i optować za najbardziej przyjaznymi rozwiązaniami. Tutaj władztwo planistyczne jest po stronie gminnej i tylko ich dobra wola może skutkować potem decyzjami przestrzennymi, które niestety w wielu wypadkach te decyzje przestrzenne są głównie inspirowane krótkoterminową kalkulacją finansową i kondycją finansową gmin. Więc wydaje się, że na tym etapie należy zwrócić także uwagę na konieczność pewnych działań naprawczych w kontekście ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, w ścisłym powiązaniu z planowaniem energetycznym i ścisłym powiązaniu z planowaniem transportowym. No póki co rekomendacje odnoszą się do struktury osadniczej, która, no tu wybrałem te zapisy odnoszące się do wrocławskiego obszaru funkcjonalnego, jako że tematem dzisiejszej debaty, dzisiejszego seminarium jest mobilność miejska i rozwój miast, stąd też ten wątek wrocławskiego obszaru funkcjonalnego jest wyróżniony. A więc kształtowanie struktury osadniczej obszaru funkcjonalnego, który powinien umożliwiać zabezpieczenie przed skutkami zmian klimatu. Pojawia się w związku z tym rekomendacja dotycząca zabudowy w bliskiej odległości od transportu zbiorowego, w sposób, który umożliwia ruch pieszy, ruch rowerowy, czy też multimodalność systemu transportowego, rower, tramwaj, rower, autobus, rower, kolej. O kolei za chwileczkę, bo to jest jeden z flagowych tematów w województwie dolnośląskim i zarząd województwa bardzo mocno kładzie nacisk na stworzenie jak najszerszej oferty w transporcie kolejowym. Ale ta, ta, ten element jest tutaj rekomendowany w planie zagospodarowania przestrzennego i on znakomicie koresponduje z tematem, który już był tutaj poruszany wcześniej, a więc miasta piętnastominutowe, miasta krótkich dróg odległości. Gdyby przenieść to na poziom regionalny, oznaczałoby to ośrodki centralne czy system ośrodków centralnych, swego rodzaju decentralizacja usług, tak aby zwiększyć dostępność do tych najbardziej wykorzystywanych usług przez społeczeństwo, przez obywateli, aby skrócić tę odległość do, do tych atraktorów ruchu. No więc także w przypadku planowania przestrzennego optuje się za zwiększeniem gęstości zaludnienia w otoczeniu stacji i przystanków kolejowych, a nie rozpraszanie po całej gminie zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej z strukturą, która potem uniemożliwi kształtowanie efektywnych systemów transportu zbiorowego. Tym samym tego rodzaju kształtowanie struktur osadniczych ogranicza energochłonność, a więc tu mówimy o efektywności energetycznej nie tylko pojazdów, nie tylko urządzeń czy, czy, czy budynków jako takich punktowo, ale mówimy o efektywności energetycznej całej struktury, bo dopiero bilans całej struktury nam może powiedzieć, czy to jest system efektywny czy nieefektywny. Nawet wyposażenie wszystkich gospodarstw domowych w samochody elektryczne nie rozwiąże problemu nadmiaru konsumpcji energii. Tu musimy myśleć o właśnie redefinicji struktury przestrzennej i wpłynąć na nowo na kształtowanie tej struktury przestrzennej, która będzie właśnie efektywna energetycznie. No oczywiście spadek udziału transportu indywidualnego na rzecz zbiorowego jest także jedną z rekomendacji, która tutaj się pojawia. I w tym kontekście myślimy także o właściwym sterowaniu środkami finansowymi pochodzącymi z Unii Europejskiej, przygotowując się do wdrażania nowych programów na Dolnym Śląsku, korzystając z wytycznych dotyczących weryfikacji wpływu infrastruktury na klimat w kontekście nowego okresu programowania. Te wytyczne zostały przygotowane przez Jaspers. Tworzymy plan inwestycji transportowych dla województwa dolnośląskiego i to jest też nowe podejście, aby jednocześnie w takim planie inwestycji transportowych zintegrować działania, aby tworzyć jednocześnie dokument, który wynika z ustawowego obowiązku przygotowania planu sieci drogowej województwa dolnośląskiego, który musi powstać, i tym samym stworzyć pewien model funkcjonowania infrastruktury w województwie zgodnie z wytycznymi Jaspers i stworzyć tak naprawdę jeden dokument, który będzie zarówno podstawą do identyfikowania inwestycji w ramach nowych środków unijnych, ale także aby był to dokument spełniający wymogi ustawowe wynikające z ustawy o drogach publicznych. No i bardzo ważny element multimodalności. To właśnie w tym dokumencie, rozwijając pewne rekomendacje zawarte już w planie zagospodarowania przestrzennego województwa, wskazujemy na konieczność multimodalnego systemu transportowego w województwie, wskazując drogi, kolej i rower, gdzie ten rower pojawia się również w kontekście regionalnym. To nie jest tylko rozwiązanie miejskie, wydawałoby się, że to na krótkie odległości w miastach jest dedykowane, ale w kontekście multimodalnym rower może być albo pierwszą milą w podróży, albo ostatnią milą w podróży kombinowanej z wykorzystaniem transportu zbiorowego, szczególnie kolejowego w przestrzeni regionalnej. A więc tu mamy tę możliwość łączenia pewnych koncepcji. No i właśnie przechodzę na, na kwestie kolejowe w związku z tym, które wydaje się, że powinny zostać wyróżnione. Departament Infrastruktury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego realizuje zadania wynikające z decyzji Zarządu Województwa Dolnośląskiego, właśnie odnoszące się do przejmowania linii kolejowych zgodnie z ustawą o komercjalizacji i restrukturyzacji P K P i przejmuje na własność czy na stan województwa dolnośląskiego te linie kolejowe, które nie są przez tego um, właściciela czy przez użytkownika, przez P K P P L K używane. I, i te linie są przejmowane na cel uruchomienia ponownie transportu kolejowego, co powinno zachęcić mieszkańców do korzystania z trwałej oferty tego transportu i zachęcić do też porzucenia transportu indywidualnego na rzecz wygodnego i bezpiecznego transportu kolejowego. No, przy, przy zastosowaniu właściwych środków przewozu naprawdę ten transport może być atrakcyjny i w zasadzie wyprzeć konkurencję, jaką stanowi na przykład transport indywidualny czy samochody indywidualne. Mamy wiele takich przykładów już na terenie województwa dolnośląskiego. Wskażę dwa, Trzebnica-Wrocław, czy drugi przykład Legnica-Wrocław. To są te trasy, gdzie popularność kolei jest niezwykła i na nich odnotowujemy bardzo wysoki wzrost połączeń kolejowych. No, można też inne jeszcze kierunki analizować, ale to tylko jako przykład podałem. Tu prezentuję mapę, która jest wskazaniem sieci kolejowej maksymalnej, a więc wszystkich linii kolejowych, które mogłyby być brane pod uwagę pod kątem pewnych przekształceń i przywracania linii kolejowych do ponownego użytku. Kolorem niebieskim, mam nadzieję, że mimo prezentacji zdalnej jest to w jakiś sposób czytelne, są zaznaczone linie kolejowe, co do których samorząd województwa dolnośląskiego wyraził zainteresowanie przejęcia linii kolejowych. W konsekwencji, zgodnie też z polityką europejską, przejęcie czy uruchomienie linii kolejowych, uruchomienie przewozów na liniach kolejowych będzie bardziej przyjazne środowisku, będzie zmniejszało także emisję zanieczyszczeń, a w przypadku linii niezelektryfikowanych istnieje idea wprowadzenia tam transportu hybrydowego lub środków transportu, które będą wprawdzie emitowały, ale na pewno będzie to niższa emisja w przeliczeniu na podróżnego niż byłoby to w przypadku transportu indywidualnego. Więc jeszcze jedną mapę, którą przedstawię, myślę, że ona będzie czytelniejsza, to pokazuje ilość odcinków, co do których zarząd województwa już podjął decyzję co do intencji przejęcia tych linii od P K P P L K, od zarządcy infrastruktury kolejowej. Kolorem czerwonym są wskazane linie kolejowe w trakcie przejmowania, kiedy ten proces już się rozpoczął, natomiast kolorem zielonym znajdziecie Państwo linie kolejowe, które zostały już przejęte i na których prowadzony jest ruch kolejowy przez samorząd województwa i konkretnie spółka będąca własnością samorządu województwa, Koleje Dolnośląskie, realizuje tam połączenia. To jest połączenie z Wrocławia do Trzebnicy, czy też z Trzebnicy do Wrocławia. To jest przedłużenie linii kolejowej od Jeleniej Góry w kierunku Szklarskiej Poręby. To jest także połączenie do Bielawy. I te połączenia cieszą się olbrzymim, olbrzymią popularnością, co wskazuje na właściwy kierunek. Pokazuje, że jednak to ma jak najbardziej sens i gdyby brać pod uwagę, internalizować wszystkie koszty związane z funkcjonowaniem transportu, a więc także wskazywać koszt obciążenia środowiskowego, to, to jest zysk, to jest inwestycja. Przed nami też wyróżnię pewną inwestycję, która z punktu widzenia aglomeracyjnego ma także swoje istotne znaczenie. Linia kolejowa dwieście osiemdziesiąt pięć łącząca Wrocław na południe przez Kobierzyce, Sobótkę, obszar częstych peregrynacji turystycznych, do Świdnicy i dalej w kierunku Jedliny Zdrój, a więc aglomeracji wałbrzyskiej. Tworzy się swego rodzaju pętla, również możliwość zwiększenia dojazdów aglomeracyjnych do Wrocławia i organizacji transportu aglomeracyjnego wokół Wałbrzycha i Świdnicy. To są nowe możliwości kształtowania systemu transportowego, oferty w ruchu transportowym. I teraz uwaga, odnoszę się także do tego, o czym mówiłem w pierwszych moich słowach. To jest także kwestia oddziaływania na dalszy, dalszą ewolucję struktury osadniczej. Istniejące szlaki komunikacyjne, istniejące linie kolejowe powinny być brane pod uwagę w kontekście dalszego kierunku rozwoju struktury osadniczej. Jeżeli ma postępować, to zwracajmy uwagę na ten potencjał, bo to już jest w przestrzeni zarezerwowany obszar dla systemu transportowego, który jest odporny na, czy może jest bardziej przyjazny środowisku i mniej oddziaływuje negatywnie na klimat. No to tyle o kolei. Oczywiście nie wyczerpałem tego tematu, to jest, to jest bardzo rozległy wątek, można na ten temat wiele rzeczy powiedzieć. Jako że zbliżam się, kończy mi się czas, to szybko jeszcze zwrócę uwagę na kwestie związane z transportem rowerowym. Samorząd województwa przyjął standardy projektowe i wykonawcze dla infrastruktury rowerowej województwa dolnośląskiego. To jest wskazanie i zalecenie, w jaki sposób kształtować bezpieczną infrastrukturę, w jaki sposób ją budować. Także dziewiętnastego października została podjęta decyzja o przyjęciu koncepcji długodystansowych tras rowerowych, które z jednej strony łączą pewien koncept rozwoju transportu w ruchu turystycznym, ale poszczególne elementy tej, tych długodystansowych tras rowerowych tworzą sieć powiązań w transporcie zeroemisyjnym, ponieważ gwarantują dojazdy do stacji kolejowych i do centrów miast czy gmin, gdzie oferowane są usługi i docelowo powinny być oferowane usługi w szerszej palecie, tak aby zabezpieczyć potrzeby mieszkańców. No właśnie to jest ta, i to jest ideogram, który pokazuje możliwości powiązań z wykorzystaniem transportu rowerowego.
Równocześnie wskażę, że do tych prac nad systemem transportu rowerowego prowadzone są także prace nad strategią energetyczną województwa dolnośląskiego, gdzie emisyjność systemów transportowych i energochłonność systemów transportowych jest mocno analizowana. Ponadto trzeba pamiętać także o energochłonności struktur osadniczych w kontekście wykorzystania paliw czy wykorzystania systemów grzewczych. No, to jest odrębny wątek wiążący się także z jakością powietrza, tylko sygnalizuję ten temat. Kończę swoją wypowiedź takim wnioskiem odnoszącym się do kształtowania struktury osadniczej, ponieważ jej kształtowanie, jej ewolucja będzie miała przeogromny wpływ na efektywność i energochłonność systemów transportowych. To jest olbrzymie zadanie. Tu zebrałem te wnioski, które Państwo możecie, myślę, prześledzić. To jest olbrzymie zadanie, które musi być wsparte systemowo ze strony strategicznej państwa. Regiony czy miasta same nie udźwigną tych przekształceń. To musi być silnie wsparte i potraktowane jako pewne zadanie priorytetowe w kontekście wielkiego wyzwania, jakim jest osiągnięcie neutralności klimatycznej kontynentu. Uprzejmie dziękuję za możliwość podzielenia się przemyśleniami z Państwem.